Na ten nowy rok 2026, który rozpoczęliśmy, my w takim nietypowym kapłańskim składzie tu u nas na Trzycatku, z księdzem ojcem Emanuelem, misjonarzem, pragniemy wam złożyć życzenia w strojach. Ja w oryginalnym stroju z
Burkina Faso.
Z Afryki i nasz ojciec w naszym tutaj góralskim stroju z Jaworzynki, z Trzycatka. Życzymy wam na ten nowy rok Bożego błogosławieństwa i tej radości, którą przynosi zawsze nam Chrystus, i tej mocy, która od Niego płynie i którą dzięki właśnie Jemu nosimy w naszych też kapłańskich sercach.
Je voudrais, à l'occasion de la nouvelle année qui va nous ouvrir ses portes dans quelques minutes, souhaiter à tous et à chacun une belle et heureuse année 2026. Que cette année soit une année de paix, de grâce, de bonheur et de santé pour tout le monde.
Niech Duch Święty prowadzi was po ścieżkach tego nowego 2026 roku, da wiele łaski Bożej i prowadzi w codzienności.
Otwartości na to, co Pan Bóg ma przygotowane, wielu pięknych relacji w waszej codzienności.
I takich miłych niespodzianek w nowym roku, jaką ja w tym roku mam u jego początku tak wspaniałych gości, kapłanów, z którymi mogę ten czas spędzać, i wam życzę. Niech wam Pan Bóg wszystkim błogosławi.
Amen.
Amen.
W tym nowym roku, który nam otwiera Twoje drzwi, chciałbym złożyć wszystkim życzenia wszystkiego najlepszego. Życzę wam zdrowia, opieki Matki Bożej, błogosławieństwa Bożego i szczęścia w tym nowym roku. Dziękuję.
A my zapraszamy ojca Emanuela tu do Matki Bożej Frydeckiej na Trzycatek. I jak już tu rozmawialiśmy, będzie u nas niedługo, bo w lipcu spotka się z nami na Eucharystiach i też skieruje do nas słowo.
W lipcu
Także już zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
I cieszymy się, że się spotkamy Razem ze wspólnotą w lipcu.
Dzięki. Dzięki wielkie.
Pozdrawiamy.
Dzięki.